Witam wszystkich standardowo bardzo serdecznie. Każdy prędzej czy później wejdzie w posiadanie samochodu. Nieważne, czy to będzie Bugatti Chiron, czy Volkswagen Passat, to tak jak kobiety dbają o swoje ciało, cery, srery i inne bajery, tak faceci dbają o swoje samochody. I znaczy jest oczywiście też odsetek kobiet, które dbają o auta i tak się jarają, auto są te samochodziary, ale no i tą kobietom, i mężczyznom w dzisiejszym odcinku pokażemy, jak fajnie, w łatwy sposób i dosyć tak to w sumie łopatologicznie przedstawimy, umyć, ogarnąć i przygotować w ogóle samochód przed sezonem. Dlatego w dzisiejszym odcinku umyjemy to auto, wypolerujemy je. Jak jeszcze się uda w jednym odcinku położyć ceramikę, to już w ogóle będzie super. Więc no co, zachęcam wszystkich do oglądania, tak? Moi drodzy, jeszcze na samym wstępie oczywiście mam dla Was konkurs, jak praktycznie w każdym odcinku. Dzisiejsza nagroda jest całkiem fajna, ponieważ właśnie auto jednego z Was zaproszę tutaj do siebie na detailing, gdzie odpierdolę full detailing, tak? Więc wypolerujemy właśnie Wam auto, położymy ceramikę, no zrobimy po prostu auto kurwa na glans i nieważne, że tam masz Passata w całej szpachli, po prostu szpachla będzie się ładnie błyszczeć. A żeby wziąć udział w konkursie, no to musicie oglądać ten odcinek, ponieważ w trakcie powiem, jakie warunki trzeba spełnić. No dobra, do nakręcenia dzisiejszego odcinka posłuży Wam już no w sumie dobrze znane BMW M2 Competition, ponieważ no spora część ludzi posiada taką M2 w Competition. Jest to dosyć często spotykane na drogach auto. No, youtuberzy też je posiadają, no niektórzy w takim majtkowym niebieskim kolorze, niektórzy w różowym. No, to są wariaty, tuningują te wozy, one są podatne na ten tuning. Więc co, no dzisiaj będzie podatny chyba na mycie ten samochód, no i na odświeżenie go. Chociaż wprawdzie ten samochód no niedawno wyjechał z salonu, więc nie jest bardzo zajechany. No ale zresztą zobaczycie to, jak umyjemy. Sam jestem ciekawy, jak wygląda pod tym brudem, który może nie jest jakoś wielki, no ale jestem ciekawy, w jakim stanie jest ten lakier, więc zabierajmy się kurwa do pracy. No dobra, całe czyszczenie zaczniemy od wstępnego wyczyszczenia felg, bo one są zawsze najbardziej upierdolone. Panie operator, podejdź tutaj pan. Felgi sobie takim środkiem specjalistycznym do felg spsikujemy najpierw. Zalecałbym je najpierw spsikać i spłukać po chwili, a nie spsikać jakimś pędzelkiem od razu ten syf czyścić, ponieważ no nie oszukujmy się, już te w nowszych autach felgi są w takiej technologii robione, że tu mamy trochę błyszczącego, tam mamy jakiś piano black. No tak jakbyśmy teraz wzięli pędzelek i smarowali pędzelkiem ten brud, to jest duże, duże prawdopodobieństwo, że porysujemy felgę. No dobra, jak spsikamy sobie felgi, no to niech one chwilę poleżą w tym magicznym specyfiku. Oczywiście możemy tym magicznym specyfikiem też spsikać sobie ładnie karoserię, doły drzwi, te sprawy, wiecie, ponieważ ten specyfik usunie nam lotną rdzę, która na naszym aucie się osadziła.
Akurat ten specyfik, którego używam, jest bezpieczny. No nazwy nie mogę wam niestety powiedzieć, jeżeli ktoś chce, to niech napisze do mnie priv, ponieważ nie zapłacili mi za ten materiał, tak? Za darmo to ja nie będę niczego reklamował. O. No ale możemy sobie spsikać lotną rdzę usuniemy za chwilę, spłukując felgi. Poczekamy sobie chwilę, niech to żre. I przechodzimy do płukania. Ale to śmierdzi, Jezu. Kurwa, prostownik? Jeszcze mi się prądem pierdolnął albo co, no przecież położą tych rzeczy, chuj wie po co, mi człowiek ma to potem, jak mam tu pracować w takich warunkach? A kurwa, dostałem w oko. Chuj z BHP. No dobra, jak wstępnie sobie wyczyściliśmy tą felgę i ten największy brud spłynął, no to teraz możemy przejść do pędzelkowania tej felgi. Osobiście kurwa nienawidzę, jak felgi mają tyle ramionek, wgięć, zagięć i różnych przetłoczeń, bo je się najciężej myje. No ale no nikt nie powiedział, że ta robota jest łatwa i przyjemna, tak? Więc teraz dokładnie kawałek po kawałeczku. Pędzelkiem oczywiście wyczyścimy akurat w tym przypadku tej felgi ją tak z zewnątrz, jeżeli chcemy też dokładnie wyczyścić felgę w środku, a wypadałoby, żeby zaraz nie upierdolić tej właśnie wierzchniej części, to bierzemy sobie takiego szczura na patyku, no i wpychamy go tutaj. No w jest to trochę utrudnione, bo ta tarcza hamulcowa jest kurwa praktycznie takiej wielkości jak ta felga. No ale tym szczurem na patyku ładnie sobie tam wszędzie dochodzimy, czyścimy. Tiruriru, wiecie, no to już kurwa szczur się nie mieści praktycznie. No tak, w wędce jest to trochę utrudnione, ale jakoś daje radę. No dobra, jak skończyliśmy już się pierdolić z felgami, to przechodzimy do kolejnego etapu, czyli całe auto musimy zlać pianą. Ale auto! Nie mnie! Ups. Oczywiście musimy teraz chwilę poczekać, żeby piana no standardowo zeżrała ten brud, ponieważ ona ma za zadanie usunąć ten większy nalot całego syfu, który się zgromadził na aucie. W tym czasie oczywiście możemy sobie ściągnąć podłogę, żeby się nie wypierdolić, ale my lubimy adrenalinę, więc jakby tego nie ściągamy, kurwa, bo jest duża szansa, że wypierdolę się na ryj i sobie wybiję zęby, tak? Więc ja lubię ryzyko. No i po tym, jak już ta piana wszystko zeżre, przejdziemy do spłukania.
No to kolejnym etapem jest już mycie. Potrzebujemy do tego dwóch wiaderek najlepiej. Najlepiej jak te wiaderka będą miały takie separatorki. To cały brud, który będziemy ściągać z auta, no te separatorki będą nam oddzielać. Dlaczego potrzebujemy dwóch? Do jednego wiadra lejemy wodę z szamponem, drugie wiadro będzie miało czystą wodę. I maczamy sobie właśnie tej wodzie szamponem. Myju, myju robimy, potem maczamy w czystej wodzie, znowu do tej wody i myju, myju. Tak, no to o to chodzi właśnie z myciem na dwóch wiadra, więc zabieram się do roboty. Ogólnie producenci tych szamponów tam zalecają jakieś miarkowanie, dawkowanie. Stać nas, kurwa. Więc leję na oko. Kurwa, jacuzzi.
Co robisz, Adam?
Tak se robię, żeby pianka była. I ciach, bajer. Oczywiście przy myciu pamiętajcie, żeby jak najczęściej właśnie płukać sobie tą gąbkę, no bo chyba nie chcemy, żeby nam się dostał jakiś brud i nam porysował samochód, żebyśmy mieli więcej roboty przy polerowaniu, tak? A tym bardziej, jeżeli nie chcecie później polerować samochodu, no to kurwa, tym bardziej jak najczęstsze płukanie gąbki jest jak najbardziej wskazane. No i też zaczynajmy sobie od górnych części samochodu, przechodząc do dolnych, ponieważ na tych dolnych częściach jest najwięcej syfu, więc jeżeli już sobie umyjemy na przykład tak o część drzwi, to nie jebmy tą gąbką kurwa do samego spodu, gdzie jest największy syf, tylko wypłuczmy na spokojnie. Ciach, ciach i teraz możemy. Progi już w ogóle na sam koniec zostawmy. Tak, progi już na sam, sam, sam koniutki koniec, o. Kiedy już sobie ładnie wyczyściliśmy, umyliśmy cały samochód, no musimy go osuszyć. Można to oczywiście zrobić ręcznikami, no ale to jest trochę roboty, potem ręczniki są mokre, potem trzeba jeszcze suszyć te ręczniki. Znaleźliśmy fajniejszy i trochę szybszy sposób. On jest o wiele szybszy, kiedy na aucie jest jakaś powłoka. No w tym przypadku na aucie jeszcze nie ma powłoki, no bo musimy ją położyć. No ale zobaczcie, jaki sposób wymyśliliśmy do wysuszenia samochodu. Teoretycznie producent nazwał to dmuchawą do liści. Dla nas to jest suszarka do auta. Jeżeli gdzieniegdzie nam po nawet suszarce zostały mokre ślady, jakieś wycieki, no to wtedy faktycznie bierzemy sobie ręcznik i już tym ręczniczkiem możemy delikatnie resztę ładnie wysuszyć. Tak.
No, więc auto już sobie umyliśmy, wysuszyliśmy. Jeżeli to zrobimy właśnie w taki sposób, jak pokazałem, szansa na to, że powstaną wam jakieś nowe mikrorysy, jest naprawdę znikoma. I dzięki temu, że już mamy auto praktycznie no, idealnie przygotowane pod polerkę, zanim jeszcze, ała, kurwa, nie w oczy, zanim to zaczniemy, dzięki właśnie takiej lampce inspekcyjnej możemy sobie sprawdzić, jak dużo właśnie rys do tej pory się zebrało na aucie. No tu jak widać jest wszystko w porządku. No front oczywiście, ale to standardowo jest bardziej zajechany, bo tu mamy już trochę wżerek od robaków, ponieważ no ktoś po prostu na czas nie zmył tego, no i się wżarło. No to maszyną będziemy musieli ładnie, ładnie usunąć. No bo to już niestety tylko i wyłącznie kwalifikuje się pod to, żebyśmy właśnie usunęli to maszyną. No i takie mycie detailingowe jesteście w stanie zrobić sami w domu. No wiadra kupić to nie jest większy problem, w jakimś markecie budowlanym zawsze można. No tam nie będzie wprawdzie z separatorem, więc no już lepiej się pofatygować do jakiegoś sklepu z autokosmetykami. No ale nie są to jeszcze aż tak drogie rzeczy. Jeżeli teraz przechodzimy do polerowania tego samochodu i później do położenia powłoki ceramicznej, tu zaczynają się schody, ponieważ potrzebujemy do tego bardziej profesjonalnych środków. No jak profesjonalnych, no to już niestety też droższych. Zacznijmy od tych jeszcze tańszych, czyli będziemy potrzebowali past polerskich, w zależności oczywiście od tego, czy będzie to one step czy two step, no tutaj będziemy wycinać ten samochód, pomimo tego, że nawet nie potrzeba, ale i tak zrobimy z niego takiego czarnego potwora, więc zrobimy to na dwa etapy, czyli musimy mieć ostrą pastę i potem pastę finiszującą. Oczywiście gąbeczki. Oczywiście ściereczki, którymi to wytrzemy później, tak tą pastę. No i najważniejsze maszynę polerską, tak? To jest maszyna typu Dual Action. No i wątpię, żeby komuś się chciało zakupywać taką maszynę, no bo koszt tej maszyny to jest w granicach tam 3000 zł, czyli no jest już to jakiś spory wydatek. Więc jeżeli nie chcemy, że tak powiem, robić full detailingów, to nie ma sensu tego. Zostajemy przy etapie mycia, tak jak wam pokazałem do tej pory. No a teraz, jeżeli chcecie, no to zapraszam was do kolejnego etapu. Teraz będziemy polerować ten samochód. Pokażę wam jak. No to zaczynamy od nałożenia pasty na pad. Nie jest to jakoś turbo skomplikowane, ale za pierwszym razem, jak otwieramy nowego pada, to lepiej sobie go dobrze tą pastą namoczyć, żeby ładnie wszędzie cięło, tak? Potem i tak będziemy wielokrotnie musieli tego pada dmuchać, żeby nam się nie zapchał, ale pierwsze takie coś to trzeba, o, tak ładnie, ładnie, kurwa, najebać tego serduszkiem, o to wiecie jak jest, tu nie ma biedy, kurwa, tak, o, ciach, jeszcze, a chuj, jeszcze stać mnie, kurwa, jeszcze z trzy kropki postawię. No i najlepiej zaczynać od jakichś małych elementów, na przykład od maski. Kurwa, to chyba nie jest najmniejszy element. No chuj, trudno, no już. Lecimy. Jak już pastę sobie jakoś tak rozprowadziliśmy, no to możemy zwiększyć obroty i zacząć ciąć tego kurwa dziada. Jazda!
No i sobie teraz tak możemy wstępnie na razie sprawdzić, czy nam coś to wycięło. No i wycięło. No. Śladu po robakach nimo, ale to jeszcze nie koniec. Jeżeli nam się pad już upierdzieli, tak, że będzie zapchany od tej pasty, to żeby jak najlepiej i najefektywniej wycinać te rysy, no to musimy przedmuchać pada. No dobra, jeżeli wycięliśmy sobie cały samochód, no musimy go teraz wyfiniszować. Dlaczego? Ponieważ ostrzejsza gradacja gąbki i pasty, której wcześniej używaliśmy, mogła spowodować jakieś hologramy na tym aucie. To są takie dziwne prześwietlenia. Jak wyjedziemy na słońce, to widać. W tym świetle akurat niestety tego nie widać. Nie, dlatego zmieniamy na taką delikatną gąbeczkę, bierzemy sobie taką pastę finiszującą, no i lecimy cały samochód od góry do dołu. Jeżeli oczywiście, moi drodzy, nie chcemy tych takich plastików, różnych gumeczek, innych pierdółek, które są na całym aucie, upierdzielić pastą, lepiej je sobie jakąś tasiemką zabezpieczyć, bo potem usunięcie pasty z tych plastików jest naprawdę przerąbaną robotą, więc po chuj się męczyć, kleimy, potem zdejmujemy ją po robocie, więc co, do roboty. No i w ten sposób z lakieru robi nam się takie piękne lustro, w którym możemy się przejrzeć w sumie. No i jak sfiniszowaliśmy cały samochód, to wreszcie mamy święty Nie, nie mamy świętego spokoju, ponieważ jeżeli chcemy położyć powłokę ceramiczną, to auto musimy jeszcze raz umyć. No ja nie będę wam pokazywał całego procesu mycia, ale w tym czasie wspomnę wam o konkursie. Ponieważ jeżeli chcecie, żeby wasze auto właśnie tutaj się znalazło i żebym zrobił tutaj full detailing w nim, no to musicie spełnić pewne zasady, tak? Pierwsza zasada to jest, żeby oczywiście ten film polubić i skomentować, tak? Łapka w górę i komentarzyk. I oczywiście komentarzyk musi być jakiś taki fajny, z pomysłem. Druga zasada, no to jest, żeby udostępnić ten film na Facebooku, tudzież na Instagramie, no oczywiście z oznaczeniem mej skromnej osoby, znaczy mego skromnego kanału w sumie. I co? I z grubsza to wszystko. A w ciągu tygodnia wybierzemy właśnie jednego z Was, którego auto tu się znajdzie. No wartość takiej usługi to jest gdzieś w granicach 1500 zł, więc jest o co walczyć, moi drodzy, jest o co walczyć, tak? Więc zachęcam. A my co? Przechodzimy już do kolejnego etapu.
No dobra, mamy to. Auto jest praktycznie przygotowane do położenia ceramiki. Przed ostatnim tak naprawdę etapem jest odtłuszczenie. Czyli co będziemy potrzebować do odtłuszczenia? Szmateczki. Takiego specyfiku do odtłuszczania autka. No i teraz nakładamy sobie specyfik na szmateczkę. I tak o, tak robimy, o, i tak masujemy ładnie i odtłuszczamy cały wóz. No dobra, do położenia ceramiki potrzebujemy trochę szmatków. Jak najwięcej, im więcej, tym lepiej. Produktu, czyli ceramiki. Padzika takiego, na którego nałożymy sobie ładnie szmateczkę. No i ceramikę będziemy zaraz lać na padzik i nakładać na auto. No to zaraz wam to pokażę. No i sobie, o, a czemu nie leci? O, leci. Musimy najpierw dobrze nawilżyć ten padzik, tak? Chuja z serduszkiem. Teoretycznie w ogóle do tego powinienem założyć jakieś rękawiczki, maskę, kurwa, ochronną. No ale jak już wiecie, kocham ryzyko, więc chuj, jebać BHP. No jak już mamy ten padzik nawilżony, no to wybieramy sobie jakiś element niewielki, na przykład cały kurwa błotnik. I sobie ładnie rozsmarowujemy tą naszą powłokę. O tak robimy. I jak położyliśmy sobie tak już praktycznie cały błotnik. O, tak sobie położyliśmy błotnik cały. No to musimy chwilę poczekać, ale nie za długo, bo jak nam to wyschnie, to zaraz w ogóle tego kurwa nie zmażemy. Szmatką numer 1 rozcieramy sobie tylko tak powierzchownie tą powłokę, nie docierając jej zbytnio, ponieważ szmatką numer 2, proszę szmatkę numer 2, szmatką numer 2 już finalnie ładnie wszędzie docieramy, żeby nigdzie nie było takiego śladu. I kurwa tadam! Jeden element mamy położony. Zostało jeszcze tylko 95% samochodu. Wbrew pozorom tak naprawdę to nie jest takie proste, ponieważ musi zostać zachowanych parę elementów, jak odpowiednia wilgotność, odpowiednia temperatura w pomieszczeniu, żeby ta powłoka dobrze, że tak powiem, się utwardziła i w ogóle się przyjęła na lakierze. No bo jeżeli będzie zbyt wilgotno lub zbyt gorąco, no to chuja nam z tego wyjdzie, za przeproszeniem.
Nie może zostać śladu.
Najlepiej znaleźć sobie do tego pomocników, to się kurwa nie zmęczycie przynajmniej.
Co ty robisz?
Co, gdzie? Gdzie? Przecież tam jeszcze nie kładłem.
Tu, tylko ten fragmencik.
Tylko ten fragmencik, spokojnie.
I po drugiej stronie to samo, do
Mały.
Tak.
linii.
I tu.
O, widzicie?
Musi być idealne po tym.
To jest kontrola, kontroler kontroluje kontrolującego, który kontroluje osobę strzelającą.
Matkę zatrzymaj tak, kciukiem tutaj, małym palcem z drugiej strony. Wtedy ci nie będzie uciekało.
No to już w ogóle to nie ma prawa wtedy nie wyjść, gwarantuję wam. Jeżeli zapytacie, po co w ogóle, znaczy Po chuj ta ceramika. No to ceramika na pewno nadaje nam takiej mega kurwa szklistości na lakierze. Nie wiem, czy obiektyw akurat to wyjmie i wybierze i będzie to tak fajnie widać, ale chyba wątpię. Na pewno w słońcu jest to fenomenalny efekt. Do tego o wiele łatwiej nam się samochód myje, brud się go tak nie trzyma. No i jest gdzieś to delikatna ochrona przed rysami. Oczywiście jak przypierdolicie w kartony, no to śmierć na miejscu, no nic tego nie uratuje, nawet ceramika. No ale gdzieś przed czymś delikatnie, jakimiś rysami. Na pewno chroni też przed ptasimi kupami albo robakami, jak wracacie po trasie, to łatwo je sobie zmyjecie ze zderzaka. Więc to same plusy, zero minusów, no, także właśnie tego. O! I moi drodzy, tym sposobem przygotowaliśmy sobie auto w 100% do sezonu. No może nie w 100%, bo jeszcze wnętrze. No ale to jak będziecie chcieli, to może w kolejnym odcinku, jak tu będzie 1000 łapek w górę na przykład. O. Na tym aucie ceramika jeszcze musi się utwardzić, czyli musi postać sobie w ciepłym garażu tak przynajmniej dobę, dwie. Im więcej, tym lepiej. W pełne utwardzenie ceramiki następuje, jak podaje producent, po 14 dniach. No ale kurwa, no nikt nie będzie trzymał fury 2 tygodnie w garażu. No przecież fura służy do jeżdżenia, tak? I w sumie nieważne, czy macie M2, czy nowe auto prosto z salonu, czy jakieś starsze, to tak samo fajnie jest o nie zadbać. Już wam pokazuję dlaczego. Nie jest to... Ale się urwał mikrofon. Moi drodzy, tutaj auto, które nie jest właśnie się urwał mikrofon podczas tego. No nie wierzę. Czekajcie, zamontuję go może jakoś, albo tu go przytrzymam. Nie wiem. Masz kłapo, teraz ty kontynuuj tą nagrywkę, trzymaj tak. Bo tu mamy auto, które nie jest prosto z salonu, a wyszło praktycznie tak samo dobrze jak M2. No bo w sumie mamy praktycznie bliźniacze kolory na tym aucie. Więc no jak widzicie, można dbać i o starsze auta, i o te nowsze. No to co, moi kochani, ja za dzisiaj wam bardzo serdecznie dziękuję. Przypominam o tym konkursie, który był w trakcie filmu. No i zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, no i komentarzyka. Na razie.